Witam wszystkich, Lands of Lore i niestety popełniłem błąd i nagrałem po zniszczeniu pierwszego gniazda. To jest mój najnowszy save, poprzedni jest jeszcze przed wejściem do tego miejsca przeklętego. Szybko muszę stąd uciec gdzieś. Jakieś w miarę bezpieczne miejsce. Pokażcie mi na mapie. To wygląda na bezpieczne miejsce. Zaraz trzeba go uzdrowić.
I don't have enough magic.
Kłamiesz. Okej. Nie, muszę zniszczyć te robale wszystkie. To jest moja misja. Bez tego dzisiaj nie usnę. Dobra, teraz sobie mogę zapisać. Bezpiecznie. Spójrzmy na mapę. Tym razem spróbuję z drugiej strony do nich przejść. Tędy? O, nie, czekajcie. Tutaj. Fuck. Jeszcze jest za mną jakiś jeden. Czy ty jesteś Tutaj będzie lepiej. <laughs> Znowu ich jest miliard. Muszę użyć fireball teraz. Teraz. Nie zbyt dobrze to poszło niestety jednak. Fireball. Dobra, zabite. Po prostu aż mi brak słów. Czy nie ma nic za mną? Nie ma, przynajmniej tyle dobrze. Bakata, który masz poziom wojownika? Uuu. Michael. Jeszcze dużo ci brakuje do Bakaty. No to jest po prostu koszmar. Ja lubię gry trudne. A tutaj się trzeba nieźle pomęczyć. Tu się trzeba trochę pomęczyć, naprawdę. Patrzcie na Bakatę. Nikt go nie atakuje. Tylko dlatego, że jest w środku drużyny. O, jeden został. Fajnie. Se powiedziałem. Uuu. Bakata. Jedyne, znaczy od razu zdradzę, że Bakata zostaje z nami do końca gry. Nie pamiętam jak Polson. Wydaje mi się, że też. Także wydaje mi się, że to jest ostateczny team. Nasz skład się nie zmieni. Jestem pewien, ale chyba tak. Oż kurde. Trafcie w końcu. Świetnie. Gdzie jest gniazdo? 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 Where is the nest? Zapis. Gdzie jest to cholerne gniazdo? Nie tutaj. To jest jakiś przycisk. Tu nie ma gniazda.
Okej. To dopiero... To... Przecież ja tutaj... Okej, ja nie wiem, co się dzieje. <clears throat> Dobra. Teraz skoncentrować się i spróbować to zrobić. Oprócz tego, że mi padł właśnie Michael. Nie, trzeba go uzdrowić. Bakata, ty to zrobisz. I sam siebie też uzdrów przy okazji. Bakata, postaraj się, bo ty możesz walnąć za 60. Jak ty możesz walnąć za 60, to jest jeszcze nadzieja. Polsa mi powoli zdycha. Na stówę tam gdzieś będzie gniazdo. Jak to zniszczę, to będzie święty spokój forever and ever. Już nigdy nie będę musiał z nimi walczyć. Chyba że za parę lat znowu sobie zagram w Lands of Lore. Na przykład. Okej. O, lecz się. No to po prostu jest zarąbiste. Nawet nie wiem, czy uda mi się jakiś jednego zabić. <laughs> Wiecie co, spadam stąd. Muszę się wyleczyć. Teraz, gdzie było to bezpieczne miejsce? Tędy pójdę. No. Dobrze. Teraz od razu ich potratuję z fireballki. Co? Co ty zrobisz? Jakim cudem ty mnie znalazłeś? Chodź tu. Chodź tu! Kurde. Normalnie nie wiem. Podróżnik, robak, robak, podróżnik. Tędy trzeba będzie wrócić się. No i są luzem. <laughs> Luzem. Miałem na myśli, że rozprzestrzeniły się już po tych całych kopalniach. Po prostu pięknie. Kule ogniste. Trzask. Okej, to było dobre. Ja chcę skończyć kopalnię jeszcze dzisiaj. Pozwólcie mi. Okej, szybko. Tutaj, świetnie. I chyba to jest to przeklęte miejsce, gdzie skończyłem, gdzie dalej nie mogę za cholerę przejść. Tak, tam będzie gniazdo. Już tylko tyle zostało. I tutaj jeszcze coś. Ale tam nie będzie robaków chyba. Ojeju.
Teraz sobie jakoś radzą nawet. Szczególnie, kurde, Bakata. Ma dobrą serię. Team Emotion. Full Team Emotion. Normalnie. Nie, dobra, trzeba będzie uzdrowić tego. A może damy radę bez rzucenia kuli ognistej na te dziady? Czy nie? Albo dobra, wiecie co? Bakata, zrobisz to. Zrobisz dwójkę. No tak średnio wyszło. Średnio to wyszło. <laughs> Całe dwa odcinki poświęcone na walkę z tymi tasiemcami. Ja pierdzielę. O kurde. Nieprawdopodobne to jest, naprawdę. Strasznie trudny moment w tej grze. O kurde. Nawet nie tyle trudny, co długi, no długi. Po prostu trzeba mieć cierpliwość tutaj. Chyba że znaczy tak naprawdę mogę sobie to darować i biegać w tych kopalniach, ignorując je. Ale co tam? Jestem bardzo ciekawy, co znajduje się w tamtej części kopalni. Może jakiś magiczny przedmiot, chociaż jakaś nagroda za to, że tutaj zawalczyłem z nimi. Liczę na to. Mam nadzieję, że twórcy gry mnie nie zawiodą. Ech, kogo ja oszukuję? Nic tam nie będzie prawdopodobnie. Jedyne co mamy... Nie, no nic nie daje zabijanie tych potworów Michaelowi. O, kończą się! No, nie. Zawsze jak to powiem, już nigdy tego nie powiem. No ja nie wierzę, że one mogą się tak szybko odradzać. To jest nieprawdopodobne. Pulson, wstawaj! Uhohoho. Nie, teraz to po tych wszystkich bitwach powinniście dostać oficjalny tytuł tych mistrzów dezynfekcji. Dezynsekcji znaczy. Ja nic nie mówię. Ja widzę tylko dwa, ale ja nic nie mówię. Ja nic nie mówię.
Jest wyjątkowo cicho i spokojnie. I nie mogą w niego trafić. 3 na 1. I pusto! Jest to cholerne gniazdo. Jest. Nie, czekajcie. Nie ma tu gniazda nawet. Jak to możliwe? Oszukaj mnie. Jestem głupi. Nie, tu jest gniazdo. Przynajmniej je widzę. Dobra, jest już blisko. Jest już bardzo blisko. Teraz mogę powiedzieć, że to jest... O kurde, bakata. Możesz zrobić heal? Całe szczęście. Żeby tylko tam podejść, stanąć w tym miejscu. Zabij go. Zabij. Yeah! Spać. Nareszcie. Po dwóch odcinkach męczarni z tymi dziadami. Ostatecznie rozwiązanie kwestii robaków. Świetnie. Już więcej nie usłyszę tego dźwięku. Więc nie będę musiał z nimi walczyć. Chyba że jakiś jeden się gdzieś zapodział. Możesz spać spokojnie, Michael. Już nikt ci tu nic nie zrobi. Dobra, jeszcze szybko odkryję resztę tego poziomu. Taki mały fragment tu został. Kurczę, się naprawdę... Źle sobie klikam, no. Gdzie to jest? Aha, tu nic nie było w sumie. Czyli teraz trochę bardziej na wschód. Jaka cisza. Jestem nawet nieprzyzwyczajony do takiej ciszy. Halo. Nic tu nie ma naprawdę. No wiedziałem, że nie dostanę żadnej, zupełnie żadnej nagrody za to, że pozbyłem się tych robaków. Ale... Mogę iść tędy. Mogę iść tędy. A tutaj... Zaraz, zaraz. A tutaj byłem. Czyli tak naprawdę nie musiałem tu iść? Nie, no nie wierzę w to. Ja tu nie musiałem iść. Chyba. No trudno. Pff, dobra. I tak bym sobie tego nie darował. Taka jest prawda, że musiałbym przejść po prostu ten moment dla samego przejścia.
Także ludzie, jak będziecie grali w tą grę, fragment z latającymi robakami nie jest obowiązkowy, jeśli z tego, co tutaj widzę, nie dostałem tutaj żadnego przedmiotu specjalnego w związku z tym. Natomiast jest on alternatywną drogą, zdecydowanie trudniejszą, dla wrzucenia się w tą dziurę z poziomu pierwszego, tą przy tym teleporcie takim. Jeśli wiecie, o co chodzi, powinniście wiedzieć. No ale mam już wszystkie miejsca w kopalni już w 100% odkryte. Także mogę stąd wyjść. To jest ostatni odcinek w kopalni. Jakoś mnie to nie cieszy, nie wiem dlaczego. Ale dobra, do usłyszenia, tutaj sobie zrobię przerwę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Lands of Lore. Cześć!